Warszawa, Złote Tarasy, European Battle.net Invitational, z nami jest Artur "Nerchio" Bloch. Witaj.
Witam.
Arturze, jesteś pierwszy raz na turnieju lanowym. Jak według Ciebie ten turniej się prezentuje? Jakie były Twoje oczekiwania?
Na razie jest bardzo przyjemnie. Blizzard bardzo dobrze to zorganizował i o wszystko zadbali, chociaż na razie, no wiadomo, trochę bez treningu to może być ciężko.
Czyli nie trenowałeś za bardzo do tego turnieju, nie przygotowałeś się?
Znaczy, nie było żadnych specjalnych treningów, grałem po prostu tak jak zawsze na ladderze.
Czyli nie znaliśmy jeszcze drabinki do dnia wczorajszego. Zagrasz, wiemy, że na pewno zagrasz Socke. Później, jeżeli pójdzie odpowiednio, zgodnie podejrzewam, że z twoimi oczekiwaniami wygrasz, będzie czekał na ciebie Whitera lub Thorzain. Którego z nich wolałbyś spotkać lub którego byś nie chciał spotkać?
Wolałbym chyba raczej Thorzaina, bo jednak na Terrana mi lepiej idzie, a z Whiterą ostatnie mecze gorzej mi szły, więc wolę jednak na Protossa nie grać.
I powiedz nam, czy czujesz się zdenerwowany tym pierwszym występem lanowym, czy zżera cię trema w tej chwili? Czy może czujesz się pewny, jesteś mimo wszystko wśród znajomych osób?
Nie no, czuję się trochę niepewnie, ale nie ma na razie jeszcze takiego stresu, pewnie dopiero jak wyjdę na scenę, to poczuję prawdziwą atmosferę.
Powiedz nam, spodziewałeś się takiej ilości graczy? W ogóle spodziewałeś się tego uzyskania zaproszenia od Blizzarda, czy to była niespodzianka dla ciebie?
Znaczy, można powiedzieć, że dosyć się spodziewałem, gdyż wiadomo, Blizzard jest przywiązany do swojego wewnętrznego rankingu, tak, laddera, a tam przez większość czasu byłem na pierwszym miejscu, więc, ale i tak miła to niespodzianka jest dla mnie.
Większość graczy została wybrana na podstawie swoich dobrych osiągnięć w turniejach internetowych i lanowych. No, w twoim przypadku to było sporo turniejów internetowych. Czy od tego momentu, od tego debiutu już zamierzasz regularnie uczestniczyć w turniejach lanowych?
Tak, mam taki zamiar. I cieszę się, że właśnie pierwszy mój LAN jest w Warszawie, tak, bo niedaleko też.
Nie obawiasz się jeździć za granicę, nie będziesz się obawiał, będziesz miał z kim jechać w razie czego?
Tak, jestem nawet przygotowany, żeby samemu podróżować.
No to się bardzo cieszymy, twoi przeciwnicy już pewnie troszkę mniej. Powiedz nam, kogo się tutaj z graczy, którzy są obecni, kogo stawiasz w roli faworyta, ewentualnie kogo w roli czarnego konia?
Powiedziałbym, że faworytami są raczej ci, którzy byli na wielu lanach, czyli Tarsonowi zawsze dobrze idzie, może też Whitera, a czarnym koniem to trudno powiedzieć, bo wszyscy są dobrzy, tak?
A czy nie spodziewasz się zagrożenia ze strony Naniwy lub Thorzaina, którzy no, jadą do Korei i na pewno się odpowiednio przygotowywali do rozgrywek w tamtym kraju?
Na pewno będą mieli jakąś przewagę nad innymi graczami, ale myślę, że to nie będzie zbyt decydowało o wynikach meczy.
Imprezowaliście dzisiaj? Znaczy wczoraj zasadniczo?
Nie, to była tylko kolacja, tak, wszystkich graczy i organizatorów.
A czy w takim wypadku zamierzacie spędzić dzisiaj miło wieczór w gronie graczy, ewentualnie z osób związanych z turniejem?
Jeszcze trudno powiedzieć, nie ma żadnych planów na razie.
Dziękuję bardzo, Tomku, teraz, Arturze, teraz dla Ciebie sekunda dla Twoich fanów lub antyfanów, co chcesz im powiedzieć?
Szczególne pozdrowienia dla mojej przyjaciółki Ani, dla moich fanów, którzy pewnie liczą, że mi dobrze pójdzie. I oczywiście dla mojego teamu Acer.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.